W dzisiejszym odcinku pogadam sobie o najgłupszych rozstaniach w serialu 19+. Jak każdy wie, tych par było multum, także miałem w czym przebierać. Jeśli Ci się spodobał ten film, to zostaw łapkę w górę. Nad najgłupszym zerwaniem nie musiałem długo myśleć, bo wiadomo, miały je Ala i Magda. Dla Motyl były ważniejsze małe orangutany niż ukochana. Uważała ich związek za eksperyment i niby nigdy jej nie kochała. Moim zdaniem wyjaśnienie odejścia Ali, jak i zakończenie ich związku jest po prostu idiotyczne. Pozostając w temacie Ali, to jeszcze jedno rozstanie było bardzo głupie. Chodzi tutaj o związek z Frodo. Teoretycznie mógł doznać tej amnezji, a praktycznie zostało to rozegrane totalnie od czapy. Niby miał żonę, o której nikt nie słyszał. Patty pamiętał, a Ali już nie. Miano trzeciego miejsca mają Sara i Szymon. Dla mnie to było bardzo głupie, bo Sara tylko i wyłącznie wymyśliła śmierć Oskara, a on przez to z nią zerwał. Dla mnie to nie jest powód do rozstania, gdyż zawsze można o tym na spokojnie pogadać, wyjaśnić i przeprosić na przykład ekipę. Wiem, iż pewnie ktoś napisze, bo Oskar, oni płakali, przeżywali i tak dalej. Ale gdyby wymyśliła śmierć Doris, to byłoby spoko. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Następna para to Rafał i Pola. Jej wyjazd już wyjaśniłem, lecz uważam, że ich rozstanie też było głupie. Stracili swoje dziecko i zamiast razem to przeżywać, to ta pojechała do rodziców. Wracając od nich dowiedziała się, że nie będzie mogła mieć dzieci. Zerwała z Rafałem i wyjechała na misję. Widać, że zakończenie tego związku zostało napisane na kolanie. Podobny, a nawet identyczny przypadek był z Sebą i Elą. Gdy już każdy myślał, że będą razem i jakoś im się to wszystko poukłada, to ojciec dziewczyny wymyślił sobie jakąś szkołę śpiewania w Stanach. Przepraszam bardzo, ale ona nawet śpiewać nie potrafi. Na pewno komuś podobał się jej głos, jak śpiewała swój repertuar. O Seba, ale dla mnie to po prostu wycie. Dlatego uważam, że ich rozstanie było bardzo głupie. Ostatnią parą jest Krzysiek i Monika. Ich rozstanie też było durne. Dziewczyna chciała sprzedać jajeczka. Krzysiek się o tym dowiedział i z nią zerwał. Później nawet nie chciał z nią tego wyjaśnić, chociaż mogli oraz powinni, skoro wielce tak ją kochał. No ale tego nie było w scenariuszu. W tym filmie mógłbym wymienić jeszcze kilka par, na przykład Jolę i Irka, ale uważam, iż te pary bardziej zasłużyły na wyróżnienie niż te, których tutaj nie wymieniłem. Ale nie pogniewam się, jeśli napiszesz w komentarzu, kto twoim zdaniem miał najgłupsze rozstanie.